Yy, mamy takie zadanie. W kwiaciarni są róże koloru białego, czerwonego i herbacianego, czyli biały, czerwony, herbaciany. Róż, róż koloru białego jest o sześćdziesiąt osiem procent, czyli białych jest o sześćdziesiąt osiem procent mniej niż mm, czerwonych. I białych jest o dwanaście procent więcej niż herbacianych. Koloru czerwonego, czerwonego jest o p procent więcej niż herbacianych. Wynika stąd, czyli trzeba obliczyć P. Żeby to obliczyć, to trzeba wszystko sobie zapisać. Więc tak, pierwsze, co to znaczy B jest o sześćdziesiąt osiem procent mniej niż czerwonego? Mm, no na przykład weźmy, że mm, ja mam trzydzieści procent mniej cukierków niż Kasia, no nie? Czyli ile mam tych procent? Mam siedemdziesiąt procent cukierków Kasi, tak? Bo o mniej, czyli od stu muszę odjąć trzydzieści, więc mam siedemdziesiąt procent cukierków Kasi. I podobnie jest z białymi. Białych jest trzydzieści dwa procent czerwonego, tak? Mm, najbardziej intuicyjne jest, jak mamy pięćdziesiąt procent. No to to mam połowę z czegoś, tak? No bo od stu odjęłam pięćdziesiąt. Jak mam trzydzieści, to mam siedemdziesiąt procent czegoś innego. Mm, I teraz tak, co dalej wiem? Że białego jest o dwanaście procent więcej, czyli jest sto dwanaście herbacianych. Ja to zapiszę sobie za pomocą y, ułamków zwykłych, bo tak nam się lepiej robi zawsze. sto dwanaście setnych. I teraz tak, biały, biały, jedno do drugiego podstawiam. Czyli tak, zero, najpierw tak, zapiszę trzydzieści dwa czerwonych, to się równa sto dwanaście herbacianych. Yy, za pomocą, zapisuję to za pomocą ułamków zwykłych, czerwonych to się równa sto dwanaście setnych herbacianych. Mnożę to razy sto trzydzieści dwa, czyli czerwony to się równa sto dwanaście setnych razy sto trzydzieści dwa herbacianego. To, to.
Gdzie? Y, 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 y. Czyli to się równa sto dwanaście przez trzydzieści dwa herbaciane, czyli to jest trzy i pół herbacianych. I teraz tak, te trzy i pół trzeba zamienić na procenty. A jak to robimy? Po prostu mnożymy razy sto, razy sto procent, czyli otrzymujemy trzysta pięćdziesiąt procent, czyli odpowiedź A. Czyli co w tym zadaniu jest najtrudniejsze? Najtrudniejsze jest po prostu treść przełożyć na liczby. Czyli pamiętajcie, o sześćdziesiąt osiem procent mniej, czyli jest czerwonych, czyli mamy czerwony, no nie? I od nich musimy odjąć sześćdziesiąt osiem procent tych czerwonych. To otrzymujemy biały kolor. Czyli o sześćdziesiąt osiem procent mniej, czyli zostaje mi tylko trzydzieści dwa procent tych czerwonych. B jest, e, białych jest o dwanaście procent więcej, czyli to jest coś ponadto, bo pamiętajcie, w procentach całość, tu jest ważne, całość to jest zawsze sto procent, czyli jeden, tak? Jedność. Czyli jak jest czegoś więcej, to do tego stu procent muszę dodać te dwanaście procent, czyli mam wtedy sto dwanaście procent. A jak to zamieniam na ułamek, no to mam jeden, tak. Mm. I co ja bym tu Ci chciała jeszcze powiedzieć? Chyba wszystko. Jak masz jakieś pytania, to pisz śmiało.